Hejka, z tej strony znowu ja, Donka, i dzisiaj jest trzeci odcinek z otwierania prezencików. Okej, no to zaczynamy. Pierwszy od X X Szalafinderek X X. Pozdrawiam Cię. Śliczne włoski. Gabrysia Bak dwanaście. Jaka śliczna. Dziękuję. Tu znowu nam Gabrysia dałaś. Pozdrawiam Cię. Je... Uuu, znak Polski. Śliczną dałaś. Dziękuję. I point jeden dwa trzy jeden. Dobrze. Dziękuję za oglądanie. Dziękuję za oglądanie tego miłego materiału. I dziękuję wszystkim za prezenty. To papatki!